Dzisiaj parę słów powiemy sobie o takiej przystawce. Nie wiem, czy wiecie, że właśnie ta przystawka pochodzi na dobrą sprawę z Wenecji, a we Włoszech carpaccio to takie wrażenie pasja i w sumie jedna właśnie z tych najpopularniejszych przystawek w Wenecji. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Giuseppe Cipriani stworzył i zaserwował ten świeży przysmak włoskiej hrabinie w weneckiej restauracji, a potem stał się on popularny praktycznie na całym świecie. Jest on podawany z oliwą z oliwek, z parmezanem, z odrobiną soli, pieprzu oraz kilkoma kropelkami soku z cytryny albo soku Worcester, także jakby to po włosku powiedzieć, un grande giusto. A co do tego naszego carpaccio byśmy tak na dobrą sprawę potrzebowali, no przede wszystkim polędwicę wołową, parmezan, rukolę, którą jeszcze tutaj za chwileczkę dorzucę, oliwę z oliwek, sok z cytryny, sok Worcester, sól i pieprz. Przede wszystkim z polędwicy najpierw usuwamy resztki błon, tłuszczu, suszymy, nacieramy łyżką oliwy, owijamy folią spożywczą i wkładamy na trzydzieści minut do zamrażalnika. Oczywiście yy, liście rukoli płuczemy, osuszamy. Yy, połowę parmezanu w ogóle kroimy na takie cienkie paski, drugą połowę ścieramy na tarce. Polędwicę wyjmujemy z zamrażalnika, odwijamy z folii, kroimy w bardzo cienkie plasterki, no i układamy na talerzach, skrapiamy oliwą, posypujemy właśnie tym startym parmezanem, przybieramy liśćmi z rukoli, którymi za chwilę oczywiście przybiorę, żeby nie było. No i posypujemy kawałkami parmezanu. Carpaccio podajemy z pieczywem oraz z przyprawami, solą, pieprzem, sosem Worcester, sokiem z cytryny. No i czasami możemy też do tego dodawać ziarniste pieprz. No i w sumie tak naprawdę ze wszystkich restauracji na świecie tylko Harry's Bar w Wenecji mógł się właśnie pochwalić autorstwem aż dwóch potraw, bo, które weszły tak naprawdę na salony międzynarodowego menu, ponieważ ten Giuseppe Cipriani, który zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, był właśnie właścicielem tego legendarnego baru. Stworzył sławne receptury przede wszystkim na carpaccio z parmezanem i sosem majonezowym, a także na koktajl Bellini z musującego wina Prosecco di Conegliano. No i oczywiście do tego były dodawane jeszcze puree z białych brzoskwiń. No ale oczywiście ten koktajl Bellini też zrobimy, także na pewno pokażę tą recepturkę. Bardzo prostą, a bardzo smaczną, ale tak to na razie życzę wszystkim, żeby się zajęli carpaccio.